Naprawdę przygotowywaliśmy się do tego rajdu, nastawialiśmy się, że będzie bardzo trudny i nic zaskakującego nie było. Zmienił się trochę od tego czasu, kiedy jechaliśmy ostatni raz, czyli prawie dwadzieścia lat temu. Wymagający, dużo załóg nie ukończyło. Bardzo nam przykro, że Bartek Madziara nie dojechał. Trochę nam brakowało tempa. Co jeszcze? No, upał, upał, pogoda, to, to dla nas było wyzwanie, dla samochodu też, ale udało się dojechać tak, jak chcieliśmy, równym tempem, bez większych przygód.